Problemy funkcjonowania jednostek samorządu terytorialnego mających na swoim obszarze tereny wojskowe. To tytuł konferencji, która odbyła się w Suchym Lesie trzynastego grudnia i której gospodarzem był wójt Grzegorz Wojtera.
Dzisiejsza konferencja, dzisiejsze spotkanie było zorganizowane przez Stowarzyszenie Nasze Poligony. Na spotkanie dotarli koledzy, koleżanki i koledzy w zasadzie z całej Polski, z gmin, które, które mają na swoim terenie nie tylko poligony, ale również jednostki wojskowe, bazy, lot, lotniska, czyli krótko mówiąc gminy związane z wojskowością.
Nie wszyscy zaproszeni goście są członkami stowarzyszenia Nasze Poligony, ale często mają podobne problemy i spotkanie w Suchym Lesie miało na celu dyskusję i poszukanie rozwiązań na funkcjonowanie w pewnej symbiozie samorządów lokalnych z jednostkami wojskowymi, tak jak na przykład gmina Powidz.
Zawsze jakby szukanie partnerów w rozwiązywaniu różnych spraw czy szukaniu pomysłów na, na dalszy rozwój jest cenne, więc każde stowarzyszenie jest ważne. Ja tu bardziej reprezentuję gminy związane z obecnością stricte wojsk sojuszniczych. Tak jak w gminie Powidz od dwa tysiące siedemnastego roku pojawiły się wojska amerykańskie. Wojskowy charakter gminy to nic nowego. Od połowy dwudziestego wieku już lotnisko wojskowe w Powidzu, dynamicznie się rozwijające, ale obecność wojsk sojuszniczych spowodowała, że ta rzeczywistość i wpływ na społeczność lokalną zaczęła się trochę zmieniać. Z jednej strony to jest szansa na, na poprawę gospodarki lokalnej, na poprawę infrastruktury, ale to też są nowe wyzwania związane między innymi w zakresie finansów komunalnych, ochrony środowiska czy gospodarki przestrzennej.
Podczas spotkania zarówno wójt Wojtera, jak i doktor Maciej Kruś wskazali na zalety przynależności do stowarzyszenia i na przykładach pokazali, co udało się do tej pory osiągnąć.
Jeżeli chodzi o to stowarzyszenie Nasze Poligony, to tutaj rzeczywiście wiele gmin jest w to zaangażowanych, mają wspólny interes. Chodzi po prostu o to, żeby, no, najogólniej mówiąc, infrastruktura wojskowa, głównie poligony i związane z tym ograniczenia, żeby te wszystkie ograniczenia dały możliwość uzyskania rekompensaty dla rzecz gminy. Spraw jest dużo, no ale najprościej rzecz ujmując chodzi o to, żeby te, te gminy mogły nie tylko, mogły korzystać na funkcjonowaniu tych poligonów.
W postępowaniach administracyjnych i postępowaniach przed sądem jest tak, że gmina nie zawsze może być uznana za stronę w postępowaniu. I w pierwszym przypadku, w sprawie klasyfikacji gleboznawczej terenów na poligonie Biedrusko i w drugim przypadku, w przypadku rozporządzenia w sprawie ewidencji gruntów budynków, okazało się, że takim, taką stroną, taki przymiot strony może uzyskać stowarzyszenie. Udało się. W pierwszym przypadku stowarzyszenie mogło złożyć skutecznie skargę do Naczelnego Sądu Administracyjnego w postępowaniu apelacyjnym. W drugim przypadku e, udało się, jak Państwo wiecie, e, zmienić to rozporządzenie ministra Technologii, Rozwoju i Nauki, no i tym samym ocalić jakby kwestie podatkowe, czy podatek, który jest istotną częścią dochodową w naszym budżecie gminy. No i w tej chwili, w tej chwili staramy się oprócz tego wypracować nową formułę współpracy z wojskiem, żebyśmy nie rozmawiali tylko i wyłącznie o pieniądzach, tylko i wyłącznie o podatkach, ale chcielibyśmy rozmawiać o komunikacji, o współpracy, o realizacji wspólnych inwestycji, przede wszystkim inwestycji drogowych. No jest szereg takich problemów, gdzie współpraca wojska z samorządem, współpraca wojska ze środowiskami lokalnymi ma głęboki sens i myślę, że ogromne szanse powodzenia z korzyścią dla mieszkańców.
Spotkanie w Suchym Lesie z pewnością nie było ostatnim, ponieważ tematów związanych z funkcjonowaniem samorządów lokalnych a terenami wojskowymi jest sporo.